To co? Chcesz zobaczyć ten filmik?
No pokaż. Cześć Julka, z tej strony Kacperek. Zablokowałaś mnie wszędzie, więc nie mam jak się z tobą skontaktować, a muszę ci powiedzieć całą prawdę. Wiem, że dziś są te urodziny Zuzi i pod żadnym pozorem na nie nie idź. Ja znów przebrałem się za Anię i udawałem przed Zuzią, że ciebie nie lubię. I dowiedziałem się całej prawdy i zdobyłem dowody. Także oglądaj dalej. E, czyli co? Ty nie jesteś z Kacperkiem? E, nie, no co ty? To Julka mi pożyczyła tę czapkę. Mm, to co z tymi urodzinami? Ale żadnych urodzin ma nie być. To czemu zaprosiłaś Julkę na nie? To tylko taki pretekst, a tak naprawdę mam w planach ją skompromitować. Przygotowałam już serię pranków. Wszystko nagram, a później wrzucę do internetu. I to będzie ostateczny koniec Julki. A to wredna żmija!
Masakra.
A ja się tak przygotowywałam. Kupiłam prezent i miałam tam iść.
Julka, za pięć minut wychodzimy. Nie no, ty nie możesz tam iść.
To co mam zrobić?
Pomogę ci.